Cześć i czołem!
<laughs> Znowu kluski z rosołem.
Dzisiaj zapraszamy Was do posłuchania o książkach, które przeczytałyśmy ostatnio.
Tak, mamy dla Was cztery takie.
To ja zrobiłam wstęp, to może chcesz zacząć.
<laughs> No dobra. Ja przeczytałam... Pierwszą książką, którą przeczytałam w tym roku, był Sensei i miłość. W polskim tłumaczeniu właśnie taki jest tytuł tej książki Hiromi Kawakami.
Znowu o miłości czytałaś, no po prostu zmiany zachodzą.
Ojoj. <laughs> I to jest książka japońskiej pisarki, która opowiada historię pewnej trzydziestoparoletniej kobiety, która jest, yy, pracuje, bardzo często wychodzi sobie wieczorem do baru, w którym pewnego dnia poznaje swojego nauczyciela ze szkoły, yy, nie pamiętam już czy podstawowej, czy średniej. Yy, Jest to mężczyzna sporo starszy od niej. I oni po prostu siedzą w tym barze i sobie rozmawiają. No i widują się czasami. No i po prostu to jest taki zbiór w sumie ich różnych spotkań na przestrzeni paru lat. I ta książka opisuje o relacji między nimi. To jest taka, powiedziałabym, typowo, nie wiem czy typowo tak naprawdę, bo za bardzo się nie znam, ale dla mnie to jest taka typowo japońska, azjatycka proza, która jest bardzo oszczędna. Tutaj nie ma jakichś zbędnych opisów, zbędnych metafor. My nie wchodzimy jakoś dużo głębiej w te postaci, na przykład nie mamy jakichś ich wielkich przemyśleń przedstawionych i w ogóle jakby odzwierciedla też, mam wrażenie, kulturę japońską, bo to wszystko jest takie troszkę zimne i ja miałam taką trudność, żeby się bardziej na przykład utożsamić z tymi bohaterami albo żeby bardziej z nimi jakoś sympatyzować, e, dlatego że właśnie na przykład taki sposób okazywania uczuć jest mi obcy i ja nie mogłam jakoś cały czas na przykład miałam takie wrażenie, że chciałam podejść i powiedzieć, no weź, że mu powiedz na przykład to i to, <laughs> tak?
Aha.
E, no i jest to taka bardzo piękna w sumie historia ich znajomości, która na końcu, no zobaczycie sami jak przeczytacie, ale tak kończy się właśnie tak, tak,
No jak?
no właśnie nie wiem jak to określić.
<laughs> Powiedz to wreszcie! Powiedz to jej.
Z jednej strony trochę smutno, a z drugiej strony jest takie poczucie właśnie spełnienia, że ta historia była taka kompletna.
A jakbyś porównała tą książkę do Dziewczyny z Konbini? Czy dostrzegasz podobieństwa?
Dostrzegam pewne podobieństwa, mhm. bo to jest właśnie taki podobny sposób prowadzenia narracji i podobny sposób kreowania bohaterów, gdzie właśnie nie wchodzi się jakoś głęboko w psychologię tych bohaterów, tylko oni są tak bardziej pobieżnie nakreśleni, ale mimo wszystko mamy wrażenie, że, że ich znamy, że wiemy, o co im chodzi, że wiemy jakby z czym się na przykład spotykają, co czują, mimo tego, że oni nie mówią wprost, co czują.
Mhm.
Tak, także to jest właśnie taka oszczędna proza.
Fajna okładka, tak w ogóle.
No. Tak.
Lewitującej dziewczyny.
Tak. Także o, ja chyba nigdy nie będę jakąś wielką fanką tego rodzaju prozy, ale można przeczytać właśnie, żeby zobaczyć trochę, jak inna jest y, to narracja.
Okay.
No. O.
Dobrze. Ja przeczytałam ostatnio jeden ze swoich świątecznych prezentów, czyli Joseph Conrad i narodziny globalnego świata Mai Jassanoff. I zacznę może od autorki, która jest amerykańską badaczką, historyczką, wykładowczynią na Uniwersytecie Harvarda.
Mhm. Mm.
I ona robi w tej książce coś, co mi się bardzo podobało. To znaczy zaczyna tą opowieść od tak naprawdę siebie samej, kiedy wybiera się w podróż do Kongo, żeby właśnie w ten sposób zbliżyć się do samego Conrada.
Mhm. O. Mhm.
Opowiada w tej części o jakichś takich swoich oczekiwaniach wobec tej podróży i tego, co tam zastanie.
Mhm.
Mówi, że właśnie Kongo to jest taki straszny kraj, więc ona tam gdzieś gotówkę przy kostce trzyma w skarpetce, bo tak została ostrzeżona, żeby tak postępować.
Mhm.
I na samym końcu właśnie znowuż wraca do tej podróży i mówi, że na przykład nigdy nie czuła się tak daleka od Conrada, jak właśnie w Kongo.
Mhm.
I że to, czego tam doświadczyła, było zupełnie inne raz, że od jego powieści, co może nie jest takie dziwne ze względu na przebieg czasu, natomiast zdecydowanie inne też od tego, czego się spodziewała właśnie po tych przekazach medialnych.
Aha. No jasne. Mhm.
I to jest właśnie taka refleksja, która mi się wydaje no, idealna właśnie, bo to jest coś, co się doświadcza podczas podróży najczęściej, że to, o czym czytamy, czy właśnie gdzieś tam widzimy na filmach, czy w dokumentach, potem no nijak się ma do naszego doświadczenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i właśnie pokazuje, jak one często, te inne relacje są bardzo przekłamane.
Mhm.
I no, to <laughs> jeśli chodzi o samą autorkę. Natomiast jeśli chodzi o powieść, to jest ona rzeczywiście bardzo taka historyczna. Skupia się na kontekście właśnie społecznym również, jak i na tych wydarzeniach właśnie historycznych.
Mhm.
Czyli na przykład dowiadujemy się tutaj sporo o rodzinie samego Conrada, jeszcze zanim przyszedł on na świat.
Mhm.
I tutaj autorka opowiada sporo o historii Polski, o powstaniu listopadowym, styczniowym, o tym, jak się wtedy w Polsce żyło.
Mm.
I no, było to dla mnie bardzo ciekawe i w sumie pierwszy raz chyba od czasów, nie wiem, liceum, <laughs> kiedy wróciłam do tematu powstań i tego okresu w historii Polski. I tutaj skupia się na jego, jego historii poprzez, już po tym dzieciństwie, poprzez książki, które stworzył, pokazuje kontekst dla, dla tych historii, co to jakby skłoniło go do napisania, na jakich doświadczeniach własnych często się opierał.
Mhm.
I to, co ona tutaj zauważa, to, że te książki, mimo tego, że zostały napisane tak dawno temu, to wciąż są bardzo aktualne, gdyż on pisał między innymi o terroryzmie, gdzieś tam jakaś krytyka imperializmu, różne tam takie tematy bardzo współczesne tak naprawdę się pojawiały.
Mhm.
Autorka również tutaj cytuje Baracka Obamę, <laughs> który powiedział na przykład, że Jądro ciemności to jest książka przede wszystkim o Europejczykach.
Mhm.
Powiem, ona pokazuje nie jakąś prawdę o Afryce, ale o postrzeganiu białego człowieka właśnie tego, tego kraju, tego kontynentu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to było bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o samą postać Conrada, to tak się zastanawiałam, że w sumie chciałabym przeczytać jakąś powieść napisaną o jego życiu.
Ter... A, o jego życiu, okej.
Tak, tak, ale powieść w sensie, żeby to on był głównym bohaterem, jako taką, tak, fabularyzowaną, jakąś taką narrację typową, bo chociaż ona tutaj przedstawiła go, bazując na gdzieś tam różnej, szerokiej bibliografii, to jednak nie do końca mam takie wrażenie, że, że go poznałam tak w stu procentach.
No tak, tak, takie fabularyzowaną historię jego życia. Mhm, mhm.
Na przykład nie do końca rozumiem tą zmianę między tym takim młodzieńcem, który się wychował w ziemiańskiej, szlacheckiej wręcz gdzieś tam rodzinie, a potem pływał na statkach przez ileś tam kolejnych lat życia, gdzie miał już taką pracę bardzo fizyczną, jak to na statkach, a był wychowany przez literata.
Mhm. Mhm. Mhm, okej. Mhm. Aha, skąd ta decyzja, tak?
Tak, troszkę ona jest tutaj przedstawiona jako taka fascynacja Wielką Brytanią i te statki były wtedy to jakby tym, czym dzisiaj są samoloty, czyli no, czymś najbardziej technologicznie <laughs> zaawansowanym, jeśli chodzi o transport.
Dlaczego akurat? Mhm.
I to jakby to potrafię zrozumieć, natomiast tak właśnie tak się zastanawiam, tutaj ta wrażliwość taka właśnie artystyczna, a tutaj taka no, szorstka <laughs> rzeczywistość.
Mhm.
I co prawda wspomina, że on tam właśnie był często gdzieś tam, nie wiem, czy wytykany, ale nie do końca właśnie akceptowany przez to, że na przykład potrafił pisać, a inni to się tam krzyżykiem, nie wiem, podpisywali i że troszkę tam się może snobizował chwilami, ale Właśnie chciałabym się dowiedzieć więcej na, na jego temat.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I taka jeszcze ostatnia rzecz, którą szybko powiem, to że y, mimo tego, że on mieszkał trzydzieści lat w Wielkiej Brytanii, to przez tamtejszych literatów, mimo tego, że się też przyjaźnił z niektórymi z nich, ale nie do końca został zaakceptowany, gdyż na przykład Virginia Woolf po jego śmierci pisała, że on był gościem na ich ziemi, nie?
Aha, aha.
O człowieku, który pisał w języku angielskim i przez trzydzieści lat tam mieszkał, nie?
Mieszkał tam.
Więc był gościem. No już tak nie do końca. <laughs> I, i tutaj takie ciekawostki. Natomiast też jestem ciekawa, jak mógł się na przykład tego angielskiego na tych statkach nauczyć do tego stopnia, żeby pisać właśnie po angielsku na takim poziomie, ponieważ na studiach właśnie z filologii angielskiej moja wykładowczyni powiedziała nam, że ktoś kiedyś zrobił badania, jeśli chodzi właśnie o ten zasób słownictwa wśród tych pisarzy anglojęzycznych i że podobno właśnie Conrad operował na takim najbogatszym językiem.
Mhm. Mhm. No.
Więc to jest w ogóle niewiarygodne, to był dopiero jego tam trzeci język, którego się nauczył, więc, więc niesamowite.
Mhm. Mhm.
Tak.
A co z tym rasizmem?
E, wiesz co, ona tutaj nawiązuje do tematu e, troszkę. To nie jest tak, że to jest, się pojawia tutaj jako taki główny temat, ale nie jest taka bezkrytyczna wobec niego i nie próbuje go wybielać.
Aha, aha. Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
No. Natomiast, tak jak powiedziałam, to jest książka bardzo historyczna, więc myślę, że nie do wszystkich może trafić, z tego względu, że tutaj dużo się właśnie pisze o wydarzeniach z tamtych czasów, ale generalnie mi się podobała i uważam, że wartościową literaturę.
Mhm. No to super.
Chociaż opisy tego, co Belgia na przykład robiła w Kongo i obcinanie rąk dzieciom i <laughs> w ogóle straszne to było.
Mhm, mhm.
Natomiast no takie,
No tak było.
takie było życie, taki był świat, nie?
Po prostu. Mhm.
Więc co tu ukrywać. Także polecam.
Mm. No dobra. Okej. To ja teraz opowiem troszeczkę o Kocie niebieskim Martyny Bundy. To jest druga powieść Bundy, jako że pierwsza bardzo mi, bardzo mi się podobała, czyli Nieczułość, to stwierdziłam, że muszę też sięgnąć po tę. To jest już zupełnie inna książka od Nieczułości. Chociaż język taki, bym powiedziała, że cały czas jest taki bundowy, bo ona pisze takim bardzo lekkim językiem, to się bardzo dobrze, bardzo szybko czyta, to jednak już tematyka jest zupełnie inna, nie?
Zajrzę sobie.
No tak, no to by się nie podobało.
Mi się jakoś tak w nieczułości nie podobało.
No specyficzny język, właśnie dlatego mówię, że jest taki bundowy, bo to jest bardzo taki specyficzny język. <clears throat> I tutaj mamy historię, która rozgrywa się na przestrzeni tak naprawdę, nie wiem, siedmiu stuleci, chociaż oczywiście nie ma takiej ciągłości, bo są jakieś luki.
Już się napatrzyłam.
Tak. Już nie chcesz.
Już nie chcę.
<laughs> Ale zaczyna się chyba w tam w tysiąc trzysta którymś roku, a ostatnie postaci pojawiają się w dwa... No, no nie, nie w dwa tysiące, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt chyba się kończy, powiedzmy. I to jest powieść, której można powiedzieć, że taką główną osią czy miejscem, które skupia wszystkich bohaterów, jest klasztor na Kartuzach, który właśnie został założony na początku czternastego wieku. I z jednej strony mamy właśnie ten klasztor, mnichów, życie takie klasztorne i to, jak właśnie wpływała religia, kościół na też najbliższe otoczenie, na to, jak była postrzegana wiedza i nauka. A z drugiej strony mamy takich zwykłych ludzi, którzy właśnie mieszkają w tej okolicy. I z... później mamy kolejnych, następnych, jeszcze jednych. I tutaj głównym tematem chyba tej książki jest po prostu przemijanie. Jest to, że no nasze historie dla nas są wyjątkowe i są dla nas najważniejsze, ale że na przestrzeni dziejów tak naprawdę są bardzo nieznaczące. Trochę jest tu poruszanych właśnie takich tematów filozoficznych. Bardzo dużo możemy na przykład tutaj się dowiedzieć o tym, że ludzie zawsze cierpieli i że cierpienie ludzkie jest jakby wpisane w, w nasz los, bo tam w tle tych naszych historii zawsze pojawiają się jakieś wojny, ludzie umierają, są właśnie jakieś straszne opisy krzywd zadawanych ludziom. No ale właśnie, no, czy, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie koniec końców? No właśnie, o. Jak powiedziałam, Kościół tutaj też gdzieś w tle y, odgrywa rolę. Zwłaszcza podobało mi się tutaj właśnie w kontekście produkcji wiedzy i tego, kto ma monopol na wiedzę.
Hmm.
Pojawia się tutaj postać na przykład Jana Heweliusza, ale też różnych i wcześniej takich, powiedzielibyśmy dzisiaj, mistyków, którzy próbowali, nie wiem, na przykład w inny sposób interpretować to, czym jest Bóg, ale byli hamowani, wręcz później nawet zamykani w lochach, tak?
Mhm. Uciszani. Mhm.
Więc to też dużo tutaj jest właśnie o w ogóle naturze rzeczy. Są takie tematy fizyczne typowo pod, poruszane, chociaż ja też no, nie znam tego tematu, nie jestem, a nie jestem fizyczką i nie znam się na tyle, żeby na przykład móc powiedzieć, czy to są jakieś tam interpretacje autorki, czy opisy autorki e, takie własne, czy to faktycznie jakby ta logika kolejnych podejść do tego, czym jest na przykład materia i czym jest fala, zgadza się z podejściem fizycznym, bo po prostu nie mam takiej wiedzy.
Mhm.
Ale no to jest taki temat, który się tutaj też przewija właśnie o tym, jakby z czego my jesteśmy w ogóle zrobieni, o tym, że ten wszechświat to właśnie jest taka jedna całość i że to wszystko tak razem współgra, więc nawet to, że przemijamy, no to to nie ma znaczenia, bo jesteśmy częścią po prostu jednego, jednego wszechświata. Muszę powiedzieć, że to była dla mnie trudna lektura, <laughs> dlatego że właśnie ten temat, nie wiem, jakoś gdzieś tam powodował, że mnie ściskało w żołądku, no bo jednak chyba każdy człowiek woli myśleć, że jego życie jest wyjątkowe i ma znaczenie, niż że <laughs> nie ma znaczenia kompletnie.
Mhm.
I że gdzieś jak później przeminie, no to no to nic, tak, no koniec <laughs> i tyle. Więc to ciężko mi się czytało, to naprawdę takie to było trudne doświadczenie dla mnie. I były tutaj też takie momenty, które naprawdę takimi perełkami można by powiedzieć, że były. Jest tutaj taka <laughs> rozmowa jednego z mnichów z chłopcem właśnie z tej wioski, która jest pod tym klasztorem. I chłopiec się w ogóle pytał tego mnicha, gdzie mieszka Bóg. No i mówi: obiecałeś, że mi zdradzisz, gdzie mieszka Bóg. Chłopcy kuchenni mówili, że on mieszka w niebie, że był jeden astronom z Gdańska, który pokazał dowód. Gdzie mieszka Bóg? Mieszka w głowie. Tylko tam. Zawsze mówiono, że w sercu. A jednak mieszka w głowie. W twojej głowie, chłopcze. A w twojej, ojcze? W mojej już nie mieszka. To musi ci być smutno. Może poprosisz Boga, żeby się znowu wprowadził. To, synu, nie jest możliwe. Nie chce? To tym bardziej musi ci, musi ci być przykro. A którędy wyszedł? Chyba najbardziej przez oczy, a trochę i przez uszy. Żartujesz ze mnie, ojcze. W żadnym razie. Nie jestem małym dzieckiem. Naprawdę chciałby wie- chciałbym wiedzieć, gdzie mieszka Bóg, kim jest, którędy wchodzi i wychodzi. Mówiłem, mieszka tylko w twojej głowie.
Fajne.
Także są naprawdę takie momenty, które mi zapadły w pamięć.
Perełki.
O, także jeżeli ktoś się nie boi, to polecam. <laughs>
A czemu ten tytuł?
Ach, no bo, no właśnie, tutaj też pojawiają się koty, szartrosy. I to jest trochę takie nawiązane właśnie do, nawiązanie do lokalnych legend, że na Kaszubach są koty o kolorze niebieskim.
Mhm.
Jakby mają sierść taką aż niebieską. E, I one wybierają sobie właśnie różne postaci, za którymi chodzą. I też trochę właśnie to jest takie przemijanie, tak? No bo one się tam pojawiły na Kaszubach razem z tym mnichem, który założył klasztor. No i później znowu te geny odradzają się na przykład gdzieś w kolejnych kotach na przestrzeni wieków. I tam właśnie ostatni się urodził w dwa tysiące piętnastym roku. Więc to też takie odradzanie się, przemijanie, ale odradzanie się w czymś nowym dalej. Nie?
Mhm. Hmm, ciekawe.
Także o. <laughs>
Dobrze. Ostatnio przeczytałam też Ich siłę, Meg Wolitzer. Akurat polska premiera była bardzo niedawno. I może powiem najpierw o samej Wolitzer, że w zeszłym roku obie czytałyśmy jej Żonę, która nam się bardzo podobała, z wyjątkiem Zaskoczenia, które było bardzo rozczarowujące.
Zakończenia.
A co powiedziałam?
Zaskoczenia.
Zakończenia, które było bardzo y, właśnie rozczarowujące. I z tego też powodu w moim przypadku nie trafiła ona na listę najlepszych książek zeszłego roku.
Mhm, mhm, tak, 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 zgadzam się. Mhm.
I więc teraz sięgnęłam po właśnie jej ostatnią powieść z takim przekonaniem, że sięgam po powieść feministyczną, gdyż jest ona tak troszkę reklamowana.
Aha.
Mamy tutaj młodą studentkę, Greer, która zaczyna studia w koledżu i tam styka się z taką ikoną feministyczną, Faith Frank. I gdzieś tam okładka twierdzi, że ta relacja zmieni jej całe życie. I no właśnie, tylko mm, tak zupełnie nie jest. Jest to jeden z tematów tej książki, ich relacja, natomiast nie jest to absolutnie tutaj żadna oś tej powieści.
Mhm. Mhm.
I bohaterów tej książki też mamy co najmniej kilku. Poznajemy właśnie ich życie od tego momentu rozpoczęcia studiów i potem jak ono toczy się dalej, poznajemy również troszkę głębiej samą Faith.
Mhm.
No i co mogę powiedzieć, że mm, rzeczywiście, kiedy ona rozpoczyna te studia, doświadcza molestowania seksualnego.
Mhm, mhm.
Oczywiście budzi się w niej wielka niezgoda na to doświadczenie, na to, jak właśnie uczelnia traktuje doniesienia innych kobiet na temat tego właśnie, co się zdarzyło.
Mhm.
Spotyka tą wielką ikonę feminizmu i rzeczywiście nabiera pewnej świadomości.
Mhm.
Bardzo jej się to przemówienie podoba, w którym właśnie ona mówi bardzo, bardzo dużo o e, siostrzeństwie.
Mhm,
O tym, jakie kobiety powinny być dla siebie nawzajem, że często właśnie tego brakuje.
Mhm.
I dużo tutaj jest właśnie takich deklaracji e, feministycznych, no, z którymi myślę, że ciężko jest się nie zgodzić. Mhm. Natomiast jeśli chodzi o wybory bohaterów w tej książce, to tak naprawdę, jak zauważa matka głównej bohaterki, najbardziej feministyczny jest tutaj jej chłopak poprzez właśnie wybory życiowe, które dokonuje, <laughs> które mnie do końca zresztą nie, nie przekonały.
Okej.
Tutaj spotkałam się z takimi opiniami, że on jest najciekawszym bohaterem tej książki.
Mhm.
No, fajnie, że jest tutaj męski bohater, którego poznajemy tak dogłębnie i któremu życiu też się przyglądamy.
Mhm.
Natomiast no, mnie on tak do siebie właśnie nie przekonał do końca. O czym ta książka tak naprawdę jest w moim mniemaniu, to jest o młodych ludziach, którzy wchodzą w dorosłe życie, którzy no, tak naprawdę szukają swojej właśnie drogi, swojej misji, jakiegoś swojego powołania.
Mhm.
I z jednej strony testują różne rzeczy, z drugiej strony też się rozczarowują, kiedy ich ideały gdzieś tam zderzają się z rzeczywistością, która nie zawsze jest łagodna dla właśnie takich młodych, pełnych entuzjazmu serc.
Mhm.
I co tutaj muszę powiedzieć, jeśli chodzi na przykład o właśnie tą postać feministki Fate, to bardzo mnie denerwowało, że jest ona właśnie pokazana w taki bardzo idealistyczny sposób, po prostu jako taka kryształowo czysta osoba, wzór dla wszystkich. Naprawdę ona tutaj ma niby wręcz swoich wyznawców, którzy ją uwielbiają i wręcz, nie wiem, dywany przed nią rozkładają, takie miałam wrażenie.
Aha, aha.
Natomiast to, co mi się tutaj w tej książce podobało, to to, że jest taki moment, którego oczywiście nie zdradzę, gdzie rzeczywiście dostrzegamy trochę inną jej stronę.
Mhm.
Kiedy ona przestaje być właśnie tym ideałem unoszącym się nad ziemią, a jest osobą bardzo pragmatyczną, która podejmuje decyzje, jakie musi, żeby właśnie promować idee, w które wierzy, i często odbywa się to właśnie bardzo wysokim kosztem.
Mhm, mhm. Mhm.
I, i to mi się właśnie tutaj podobało. Natomiast jeżeli podejdziemy właśnie do takiej, do tej książki w ten sposób, to myślę, że też unikniemy rozczarowań, bo wiem, że właśnie dużo osób też zaczynają czytać właśnie z takim podejściem.
Mhm. Że to jest takie feministyczne, tak, a potem się okazuje, że nie.
Tak, tak, manifest.
Mhm.
Tak. Dużo jest tutaj właśnie fajnych stwierdzeń. Autorka, czy też bohaterki są też tak odnoszą się do krytyki, którą można wystosować wobec tej książki, gdyż na przykład tak jak druga fala feminizmu była gdzieś tam kiedyś krytykowana, że zajmuje się tylko białymi kobietami z klasy średniej, to tutaj też takie słowa padają i autorka w zasadzie tutaj sama odpowiada, że tak naprawdę na świecie jest miejsce dla wszelkiego rodzaju kobiet, wszelkiego rodzaju postulatów i to jakby wszystkie głosy są ważne, więc to mi się też podobało.
Mhm. Aha.
I, i tak jak już wspomniałam, zapamiętam właśnie tą książkę jako e, pokazującą, że ta rzeczywistość e, często w pewnym momencie wygląda zupełnie inaczej niż sobie wyobrażaliśmy czy planowaliśmy, ale co nie znaczy, że, że to prowadzi do złych rzeczy, że często te rozwiązania są zupełnie inne niż myśleliśmy, ale one też są dobre tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I tak.
Hmm, dobrze, super.
No, także polecam.
Hmm. Teraz wychodzi, nie? Jakoś właśnie już wyszła?
Już wyszła. Chyba tak, tak, tak.
Okej. Mhm.
Mhm.
No dobrze, to dziękujemy w takim razie. Piszcie, co wy ostatnio przeczytaliście. No i
Do zobaczenia.
do zobaczenia.
Pa!